No, prolog, przyznam się szczerze, nie wiedziałem, jak ten samochód jeździ po asfalcie. Nawet się śmiałem, nie miałem okazji się przejechać kawałka, chociaż jedno rondo jakby się przejechało, to już by człowiek trochę więcej wiedział. Dlatego bardzo zachowawczo i tak spokojnie ruszyłem, ale się okazuje, że przy tej śliskiej nawierzchni, bo jednak była nierówna przede wszystkim nawierzchnia, w jednym miejscu trzymało, w innym nie. Właśnie taki styl e, czasowo się opłacał. Później na drugim już przy przejeździe, kiedy taka była bardziej już równomierna przyczepność, starałem się trochę spróbować, jak ten samochód jedzie bokiem. Nawet bardzo fajnie parę razy na tym długim zakręcie się udało, ale, ale myślę, że przede wszystkim no, dla mnie samochód jest kontrolowalny, to jest najważniejsze. Są fajne O S-y, dużo części z nich to są nasze treningowe O S-y, także znam je na pamięć. To będzie dobrze, no będziemy przede wszystkim, tak jak mówię, przygotowywali się do rajdu Polski, to jest główny cel, ten rajd jest do tego i, i cieszę się, że organizatorzy nam fundują zawsze tydzień przed Polskim taką świetną tutaj szansę przygotowania się i tu naprawdę wielka podzięka dla tych, którzy organizują rajd warmiński.
Skromny bardzo pan jest. Wygra pan dzisiaj?
Zobaczymy, zobaczymy. No, na pewno zawsze walczymy o zwycięstwo, aczkolwiek jeszcze raz to powtarzam, najważniejsze jest to, żeby przejechać dobrze te kilometry, nie urwać czegoś, żeby przez ten tydzień moi mechanicy pieścili samochód, a nie robili jakiejś ciężkiej blacharki.
Będziemy na początek przecierać trasę, na to wygląda, ale okej. Okay. Jest to start treningowy. Chodzi o to, żeby się jak najlepiej rozjeździć, w związku z tym no na pewno będę, myślę, że postaram się trzymać tempo. Jakie ono będzie, to zobaczymy po esach.
Święto dla rajdowców, piękny rajd, piękne odcinki, nastrój bardzo dobry, trochę spięty, bo to nie żarty, taka czołówka z Mistrzostw Polski. Ostatni raz w takiej rywalizacji jechałem w lutym w rajdzie Lotos. No i co, no trzeba tak się spiąć jak wtedy w tym rajdzie Lotos i zająć bardzo dobre miejsce.
Uda się wygrać?
Czy uda się wygrać rajd? Ja nie nastawiam się absolutnie w taki sposób. Tutaj jest zbyt wiele znanych i bardzo szybkich nazwisk. Nastawiam się natomiast na to, żeby jechać na granicy moich możliwości, obijając się o brewki, przesadzając, ryzykując, ale nie w taki sposób, żeby nie znaleźć się na mecie. Myślę, mam nadzieję, że mi się to uda. Jeśli mi się to uda, to będzie bardzo dobrze.